Dasz radę, śmiało, śmiało, Arek.
I z Andrzejem przed trzecim dniem startów. Andrzej, powiedz, jak nastawienie, bo to już trzeci dzień, na pewno nogi już dają się we znaki, jakieś tam obtarcia, mięśnie bolą, nie bolą?
Wszystko boli, ale nastawienie jest gorące, tak jak pogoda dzisiaj.
A powiedz mi, często startujesz w imprezach Nordic Walking?
E, Tu w Gdańsku staram się w miarę, w miarę systematycznie.
A powiedz mi, jak twoja pozycja na listach startowych po tych dwóch dniach zmagań? Czy jest szansa na podium?
Na, ra- na razie jest zadowalająca, jeżeli dzisiaj dojdę, to będzie dobrze.
Okej, czyli powiedz mi, dzisiaj w nocy była burza, prawdopodobnie będzie, będzie upał. Jesteś przygotowany na tą, na tą pogodę?
Tak mi się wydaje. Ale burzy nie słyszałem, gdyż sen po tych zawodach jest bardzo do- dokładny.
Okej, no dobra, to w takim razie do zobaczenia po, po starcie.
Dzięki bardzo.
Dzięki. Przed startem udało nam się złapać jeszcze pana Feliksa Namsołka z Gdyni. Panie Feliksie, jak pan ocenia tą imprezę, jak wrażenia po tych dwóch ciężkich dniach i jak nastawienie przed trzecim decydującym startem?
Faktycznie to ciężki dzień był wczorajszy, ale to nie dlatego, że dłuższa trasa, że, że upał był, tylko trochę mniej wypoczynku po pierwszym dniu. No i, i stopy mi urosły wczoraj. Za ciasne buty się zrobiły, palce bolały, ale dzisiaj wziąłem siedmiomilowe buty, większe i myślę, że dziś będzie dobrze, tak. A w ogóle to jestem zadowolony, impreza dobra. Po raz pierwszy w maratonie startuję, no czy jeszcze kiedyś wystartuję, to nie wiem, bo ze względu na wiek, ale jak na razie drugie miejsce i myślę, że utrzymam je.
No właśnie, ja widzę, że pan tak często startuje w tych wszystkich imprezach tutaj na Pomorzu, także tam, gdzie pan może, to pan jeździ po prostu i się bawi razem z nami.
To znaczy najbardziej to jeździłem i, i brałem udział dwa lata temu, bo w ubiegłym roku miałem kontuzję kolana i tak się trochę oszczędzałem. A w tym roku no spróbuję jeszcze, dokąd mi siły pozwolą, to trochę postartować. Tu w Gdańsku, w Gdyni, w naszym Grand Prix, no i w Pucharze Bałtyku.
A proszę mi powiedzieć, jak trasa tutaj w Gdańsku, yy, czy się podoba?
To znaczy ja tą trasę znam, bo ja już tutaj chodziłem trochę, także jest płaska, nie ma górek. Wolałbym górki, bo by tych słabszych szybciej wyeliminowało, a tak no to, to na płaskim terenie to się trzymają, no ale każdy powinien mieć szansę, więc nie, niech i ci słabsi też idą i mają dobre czasy.
No właśnie, także dziękuję, będziemy trzymać yy, kciuki, kciuki za pana Feliksa. A o czym mówił Karol pierwszego dnia, mówiąc o progresywnej trasie, górkach, zejściach, nie mam zielonego pojęcia.
Drodzy Państwo, nie załamuję gardeł, to się wielka rzecz dzieje, same rekordy życiowe, więc teraz już po prostu dajmy czadu, niech cały Gdańsk wie. dziesięć, dziewięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I poszli! Chodzę z kijami kropka p l. Pamiętajcie, kochani, uśmiech. Krzysztof filmuje. I już ruszyli. Ponad osiemdziesiąt osób. Trzeci dzień maratonu Nordic Walking. Gdańsk dwa tysiące trzynaście. I uśmiech, kochani, uśmiech. Tutaj do Krzysia, prawie jeszcze żeśmy puszczamy panowie lewe. Wracaj, wracaj. Jest dobrze. Pamiętajmy, kochani, o wodę mineralną, wodę mineralną. Życzymy powodzenia. Także blisko, blisko mety. Teraz już nie można rezygnować. I Karol Waruszewski już na mecie. Gratulujemy. Krzysztof Człapski, Ciechanów, Ciechanów, piąte miejsce. Asystuje jej tatuś. I ostatnie okrążenie latarka przed tobą, bardzo ładnie. Starogard Gdański na mecie maratonu. Brawo, brawo Andrzej i już ukończony maraton. Gratulujemy. Brawo, gratulujemy.
Nie, T T.
Dzisiaj godzin, gościnny występ. I Dariusz Zawisza Czarny. Brawo, gratulujemy. Szczęśliwy.
Idź, bo...
Tak, technika coraz lepsza. Na pierwszym miejscu Maria Kubiak. Brawo! Zwyciężyła. Maraton ukończony. Gratulujemy.
Proszę Państwa, i dowód na to, że aktywnie można wypoczywać e, nawet na urlopie. E, mamy tutaj zawodników e, z Rybnika reprezentujących klub Wodzisław e, we, w, w,
Forma.
Forma Wodzisław e, Śląski. E, przedstawcie się może.
Teresa Schneider.
Zenon Schneider.
I startowaliście w maratonie na raty i ukończyliście trzydniowe zmagania z tym dystansem.
Tak, bardzo szczęśliwi jesteśmy.
A powiedzcie, gdzie jesteście zakwaterowani?
Jesteśmy lokalni w Stegnie Gdańskiej.
A powiedzcie...
U mamy.
A, u mamy. A, no to tereny pewnie rodzinne, tak?
Rodziny moje, bo żona ze Śląska pochodzi.
A czyli kolejką, kolejką tą, tą wąskotorową już obcykane.
Oczywiście, oczywiście, to jest.
A byliście już?
Byliśmy, ale nie w tym roku jeszcze. W ubiegłym roku byliśmy.
I powiedzcie, jak długo zostajecie tutaj na Pomorzu?
Do osiemnastego sierpnia.
I jeszcze jakieś starty w międzyczasie?
No za tydzień Puchar Polski w Sielsko.
A, w Osielsku, no to to się będziemy widzieć w takim razie.
O, to tak, bardzo nam miło będzie. Ja na piątkę będę szła tym razem.
A powiedzcie, chodzicie po plaży tam, czy, czy bardziej po tych terenach leśnych?
Leśne, leśne, bo są piękne takie pagórki siodłowate, taki teren pięknie są. No ale plaży też spróbujemy, bo troszkę piasku trzeba poczuć.
A w Trójmieście tutaj w Gdańsku zostajecie trochę dłużej, czy od razu po starcie uciekacie tam do Stegny?
Uciekamy od razu, umyć się tak, wykąpać, wypocząć, a potem ewentualnie w przyszłym tygodniu pewnie przyjedziemy tutaj do Gdańska pooglądać Stare Miasto i nie tylko.
Umyć. A potem ewentualnie.
A powiedzcie, jak tam imprezy wyglądają właśnie u was, bo wiem, że dosyć dużo tych imprez się dzieje właśnie w Wodzisławiu Śląskim.
Bardzo dużo Forma Wodzisław Śląski organizuje. Prawie dwa razy w miesiącu są na sto procent jakieś imprezy albo biegowe, albo w Nordic Walking.
Czyli co, zapraszacie do Wodzisławia?
Bardzo zapraszamy, miła atmosfera, nagrody, medale na bank.
Serdecznie.
No to mam nadzieję, że teraz będziemy się widzieć w Osielsku, a później to może nawet u was w Wodzisławiu.
No zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie i pozdrawiamy wszystkich mieszkańców całego Wybrzeża. Wszystkiego dobrego życzymy.
Także proszę Państwa, oto dowód na to, że nie tylko tutaj na Pomorzu fajne imprezy, ale też w Wodzisławiu Śląskim i oczywiście w całej Polsce. Szczegóły oczywiście znajdziecie w naszym kalendarzu na chodzę z kijami kropka p l.
Tak, dziękujemy.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Coraz więcej zawodników kończy właśnie zmagania trzeciego dnia. Tutaj ze mną zawodnik, który trzeci dzień pokonał, tak?
Drugi dzień. Wczoraj niestety się nie udało pojawić się na zawodach, natomiast dzisiaj już na pewno nie odpuściłem i miałem za cel, żeby sobie dojść, nieważne na jakim miejscu, byle dotrwać do końca.
A powiedz mi, jak długo już chodzi z kijami?
Chodzę sporadycznie, nie, nie startuję w zawodach, to są w zasadzie moje takie pierwsze zawody, bardzo sobie cenię i być może, że będę startował jeszcze kilka razy.
Czyli co, wrażenia pozytywne, mimo tego skumulowanego yy, zmęczenia.
Nie ma takiego wielkiego zmęczenia, bardzo wrażenia pozytywne, teren bardzo przyjemny, przyjazny na takie imprezy, także zapraszam wszystkich na następne zawody.
I z miłośnikiem Nordic Walking, który w, podczas tej edycji kibicował. Razem tutaj z kolegą w pomarańczowych koszulkach kibicowali obydwoje. E, powiedz, jak właśnie tak od strony kibica wygląda ta impreza?
No, to jest trochę <laughs> jest trudne pytanie, jest, no, no to trudno osądzić, no bo człowiek kibicuje.
No podoba się tobie czy nie?
No mnie się podoba, powalczyłbym, ale no ta aura no trochę dla mojej, do mojego zdrowia nie dopasowała, nie? Za gorąco było i... Ale no niby głupio, no mówi się, no szybciej, szybciej idź, kurde, ruszaj się, ale to wiem, że tak w życiu to zupełnie te chodzenie to nie będzie wychodzić, nie? Tak, tak, no to zadych robi, no i to troszkę tych kilometrów jest, nie?
Tak, tak. Jak jest za ciepło, to jednak y, robi swoje.
Ale przyjechałeś tutaj spotkać z, z znajomych, tak?
Nie, no, no, no tyle mam, no porozmawiać, no przyjaciela, no pewno, no to jest, taka jest nasza rodzina już chyba mi, mi się wydaje.
Porozmawiać. Jak to się mówi, ciągnie wilka do lasu.
Tak, na pewno. No ta rodzina ki, kijkowa już się, po, no, raczej taka się skomusowała, kurde, nie?
A powiedz mi, z pieskiem zawsze, zawsze go bierzesz?
No niestety to jest mój, mój wnuczek, no i niestety on beze mnie ani rusz.
A. A nie rusz. No bo widziałem, wczoraj przyjechaliście na rowerze, także on tam ma swój koszyczek i się bardzo dobrze czuje tam.
Tak, no i bardzo dobrze. On w tym koszyku to on, on się czuje, że on jak jest na niskim poziomie, to on na wszystkich obszczekuje. A jak siedzi w koszyku, to jak król i patrzy się, tylko obserwuje. No, no kapitalny jest taki pies, no to mam rok dopiero. Dzieci mi go podrzuciły i się przyjął, za bardzo się przyjął.
No i się przyjął. A ty co sądzisz o tym, kolego?
Daj głosik, no daj głos, daj głos, daj głos.
A, nie chcę, nie chcę.
No, nie chcę, polizał sobie.
A powiedz mi, we wrześniu będzie startował tutaj podczas Pucharu Bałtyku?
To ta nie, no to już, już lecę na Osielsko, nie? Już się szykuję, na tre, już trenuję niby.
A.
<laughs>
No tak, Osielsku za tydzień, a my tutaj jeszcze w Gdańsku. E, także do zobaczenia.
Do zobaczenia, miło mi było.
Dzięki.